Oto jak możemy płacić za pomocą naszego Samsunga Galaxy A36 5G. Najpierw musimy upewnić się, że mamy włączone NFC. Wybieramy ustawienia, przechodzimy do połączenia i w tym miejscu mamy NFC i płatności bezdotykowe. Tutaj mamy także możliwość wybrania domyślnej aplikacji portfela i ja w zasadzie to preferuję aplikację Portfel od Google'a, dlatego też pokażę, jak możemy sobie skonfigurować na podstawie tej aplikacji. <clears throat> Następnie, kiedy mamy wybraną domyślną aplikację oraz mamy włączone NFC, to potrzebujemy właśnie tej aplikacji Portfel, ponieważ z tego co pamiętam, no to nie jest ona zainstalowana standardowo na naszym telefonie z jakiegoś powodu. Dlatego wchodzimy w sklep Play, następnie wybieramy Szukaj i wyszukujemy aplikację Portfel. Chodzi oczywiście o portfel Google. Instalujemy. Czekamy, aż się aplikacja zainstaluje. No i otwieramy. Możemy zezwolić na wysyłanie powiadomień. W prawym dolnym rogu znajdziemy opcję Dodaj do portfela. Następnie możemy wybrać karta płatnicza. Powinna nam się uruchomić tylna kamera, gdzie możemy zeskanować dane z naszej karty. Natomiast gdyby był jakiś problem ze skanowaniem, z czytaniem danych, to możemy nacisnąć, możesz też wpisać szczegóły ręcznie tutaj na dole ekranu. Wypełniamy wszystkie tutaj dane, schodzimy na sam dół i wybieramy zapisz i kontynuuj. I następnie wykonujemy każdy tam kolejny krok, który nam się pojawi na ekranie. I w zasadzie to tyle. Kiedy uda nam się dodać kartę naszą bankową, to w zasadzie jesteśmy już gotowi, mamy możliwość płacenia naszym telefonem zamiast płacić naszą kartą. Należy pamiętać, że po pierwsze NFC musi być włączone, kiedy chcemy płacić zbliżeniowo, i po drugie telefon musi być odblokowany. Co do NFC, to także możemy znaleźć opcję włączenia lub wyłączenia NFC w szybkich ustawieniach, natomiast nie jest to dodane standardowo, dlatego jeżeli naciśniemy tutaj na ten ołówek i weźmiemy edycję, to możemy dodać sobie NFC naciskając na ten przycisk. Naciskamy gotowe dwa razy i tutaj również możemy włączyć oraz wyłączyć NFC. I w zasadzie to tyle. Tak jak wspomniałem, należy pamiętać, aby odblokować telefon w momencie, kiedy sobie przybliżamy nasz telefon do zapłaty. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.